Panowanie Sobieskich pod Wrocławiem, czyli historia pewnego pechowego królewicza i historia równie pechowego zamku. Ryszard Kapuściński powiedział: wszak istnieje coś takiego jak zarażenie podróżą i jest to rodzaj choroby w gruncie rzeczy nieuleczalnej. Będzie to podcast o podróżach do miejsc niedalekich, o bogatej historii Polski i regionu, o miejscach osiągalnych dla każdego i o moich przemyśleniach w historycznych miejscach. Zapraszam. Marcin. Na półce z książkami mojej mamy stoi książka Janina Znak Sobieskich, niejakiego Bronisława Hejduka. Jeśli komuś zawdzięczam moją miłość do historii, to jest niewątpliwie moja mama, która mnie tym zaraziła. A pomysł na podcast przyniosły mi wspomnienia. Jako młody chłopak byłem zafascynowany bitwą wiedeńską. Miałem wtedy 12 lat, był rok 83. Nawet miałem serię znaczków okolicznościową wydaną z okazji bitwy wiedeńskiej. Czyli interesowały mnie poczynania Jana Sobieskiego, czy to jako hetmana, czy jako króla. Więc pamiętajcie, byłem 12-letnim chłopcem. Pytałem wtedy mamę, dlaczego Polska tak szybko upadła po Sobieskim. Mama powiedziała, bo wiesz, synku, gdyby osadził na tronie Jakuba, byłoby inaczej. Wierzcie mi, na tej części dziejów Polski moja mama zna się jak nikt inny, więc spróbowałem trochę sprawę rozgrzebać. Więc trochę o tym będzie ten podcast, albo także o tym, jak można niefortunnie przebudować gotycki zamek. Jak już kiedyś powiedziałem, Sobieski to był ktoś, ale czy my wiele o nim wiemy? Czy wiemy wiele o jego rodzinie? I uwaga, to nie jest podcast o Janie III, ale to jakiś taki tytuł, wstęp. Nawiążę do mojej rozmowy z kolegą Arkiem. Pozdrawiam cię, Arek. Arek powiedział, że Sobieski był dobrym dowódcą, ale kiepskim królem. Może faktycznie na przypadku, kiedy się spotkamy, Nocne Polaków rozmowy i będzie jakiś scenariusz nowego podcastu. Ale teraz będzie kilka słów o jego żonie. Maria Lagrange de Arquin urodziła się prawdopodobnie w Nevers w Burgundii w 1641 roku. Dla kolekcjonerów wiedzy niepotrzebnej Nevers jest miastem partnerskim Siedlec.
Ród to był zubożały, a tata nie próżnował, bo dzieci miał 7. I co ciekawe, trójka z nich zwiąże się później z Polską. Młoda Maria jako dwórka trafiła na dwór Ludwiki Marii, żony króla Władysława IV z dynastii Wazów. Tam nauczyła się polskiego i to wtedy nazwano ją Marysieńką. Jednak Marysieńka zostaje odesłana do rodzinnej Burgundii na dalsze nauki, aby po kilku latach wrócić na dwór już Jana Kazimierza, także męża tej samej Ludwiki Marii. A na tym dworze poznaje Jana Sobieskiego i, co jest bardzo dziwne w tych czasach, para zakochuje się w sobie. Jasiu się oświadcza, oświadczyny zostają przyjęte i Maria wychodzi za mąż za Jana Sobiepana Zamoyskiego. Dlaczego? Mimo posiadania kilku miast i setek wsi, i tu ciekawostka, pod koniec życia majątek Jana III wynosił 22 miasta i 430 wsi, czy ponad 430 wsi, Sobieski był po prostu za biedny. Na szczęście dla Sobieskiego Jan Sobiepan nie pociągnął długo, w sumie nie pociągnął za długo, i Maria Kazimiera wychodzi za mąż po raz drugi już za królewskiego hetmana. Jeszcze jedno. Ten biedak, Sobiepan Zamojski, miał tylko 38 lat, kiedy umarł. Tak więc Maria Kazimiera żoną hetmana została i mieli razem 13 dzieci. Jednak dorosłość osiągnęła tylko czwórka. Trzech synów, Jakub, Aleksander i Konstanty oraz Teresa Kunegunda. Ale podcast jest o pechowym królewiczu, więc zacznijmy jego historię. Jakub Ludwik Sobieski urodził się jeszcze jako syn hetmana Sobieskiego i Marii Kazimiery w 1667 roku w Paryżu. Drugie imię otrzymał na cześć ojca chrzestnego, Ludwika XIV, który niestety nawet nie był obecny przy sakramencie. Więc jeśli patronem młodego Jakuba jest Ludwik Słońce, twórca oświeconego absolutyzmu, to może dobry znak i przyniesie mu to szczęście. Tak się jednak nie dzieje.
Młody Jakub wątłej był budowy ciała, miernego wzrostu, nawet nieco ułomny, co aby pokryć, zalecała mu matka nosić kamizolę z jednego boku podwatowaną. Pomimo tego Jakub był przystojnym młodzieńcem. Tak opisuje Jakuba jeden z XIX-wiecznych historyków. Wygląda na to, że Jakub urodził się ze skrzywieniem kręgosłupa, co później starał się korygować, jeździł dobrze konno, ale jednak medycyna w tamtym czasie nie mogła nic na to zaradzić. Jednak uwaga, jeżeli dziecko od najmłodszych lat nazywane jest fanfanik, to jest przepis na przywołanie pecha. To jest przepis na nieszczęście. Czy ktoś z drogich słuchaczy powierzyłby koronę jakiemuś fanfanikowi? Fanfan z francuska to dziecinka, dzidziuś. Pamiętajcie, bo pamiętacie, że Dzidziuś Górkiewicz też nie miał szczęścia w eroice. Żona zbyt zakolegowała się z węgierskim oficerem, a jemu nie udało się załatwić węgierskich armat dla powstańców. Także czy imię, czy ksywa Dzidziuś nie wieje optymizmem. A Jakub, o którym opowiadał, nie miał ani szczęścia w pracy, w robocie, ani nie miał szczęścia z dziewczynami. Jan III i Maria Kazimiera chcieli, aby w przyszłej elekcji dobrze ożeniony młodzieniec zwiększył swoje szanse. Ale nikt nie chciał wydawać córki za Jakuba, bo nie było wiadomo, czy zostanie królem. Pierwszy pomysł nie jest zły, bo padł na córkę cesarza habsburskiego Leopolda, aby osadzić Dzidziusia czy Fanfanika na tronie księstwa brzesko-legnickiego. Tu zapewne szło o Marię Antoninę, jednak ta trafiła lepszą okazję, stając się żoną elektora bawarskiego. Potem Jasiu kombinuje dalej, żeby wygryźć Hohenzollernów z Prus książęcych, szukając przy tym naprawdę guza. Mianowicie chce się zbratać z Francją, która w tej części świata ma niewiele do powiedzenia. I jak myślicie, osadził go na tronie pruskim? Chciał też Jan III przyuczyć syna w wojennym rzemiośle i zabrał go na odsiecz wiedeńską. Więc Jakub Ludwik towarzyszył ojcu także w bitwie pod Parkanami. Zastanawia mnie, bo ta bitwa miała jakby dwie części, były dwie bitwy pod Parkanami. W pierwszej bitwie pod Parkanami dostaliśmy sromotnego łupnia od Turków i w drugiej udało nam się Turków rozgromić. Więc zastanawia mnie, może dlatego, że zabrał syna, zebraliśmy bęcki w tak zwanej pierwszej bitwie. Ja nie mam źródeł, po prostu dywaguję. Ale nie jeden Polak ostrzył sobie zęby na Mołdawię, więc tata zabiera synka ze sobą, próbując mu znaleźć jakąś robotę, bo przyjmowanie posłów w imieniu Jana III nie godzi się. A wyszło jak zawsze. Zgodnie z hasłem dobre co polskie, choć to jest duże uproszczenie, bo w owych czasach mówimy o Rzeczpospolitej, Sobiescy szukają wsparcia dla syna na rynku krajowym. I bingo, jest okazja. Małżeństwo z jedyną dziedziczką fortuny radziwiłłowskiej linii kalwińskiej w Birżach, dzisiaj jeszcze Birżaj i Dubinikach, Ludwiką Karoliną. Tutaj nawet piątka była przybita, trunki otwarte i... Ach, ci Hohenzollerownie. Ludwika wychodzi za elektora brandenburskiego Fryderyka Wilhelma Hohenzollerna, przyszłego króla Prus. Ale Fryderyk opuszcza ją w 1687 roku, udając się w krainę wiecznych łowów. I wówczas Jakub puka do drzwi i już był w ogródku, już witał się z gąską. Wydawało się wszystko być na najlepszej drodze. Nawet odbyły się formalne zaręczyny. Jednak Jakub Ludwik miał konkurencję, o której nie wiedział. Kręcił się wokół Ludwiki Karol Wittelsbach, książę neuburski, za którego potajemnie wyszła za mąż w rezydencji posła cesarskiego. W końcu, staraniem mamusi, Jakub Ludwik Sobieski żeni się z Jadwigą Elżbietą Amalią, córką palatyna Renu Filipa Wilhelma, co powinno mu zapewnić dobre wino, pewnie czerwone, i jakieś stałe zajęcie, bo niewiasta ta wnosi mu w posagu księstwo oławskie. I tak młody Sobieski zasiada na tronie pod Wrocławiem. Anglicy mówią sky is the limit.
I takie ograniczenia miał w swoich aspiracjach królewicz Jakub. Niestety, nieważne jest księstwo oławskie. Fanfanikowi marzy się ponownie Mołdawia. Wydaje mu się to realne, jednak po klęsce, kolejnej klęsce wraca do Rzeczpospolitej, próbując szczęścia w polityce. Próbuje założyć własne stronnictwo. No wiadomo, jak szukasz łatwego zajęcia, to zostań politykiem. Szuka poparcia na dworze Habsburgów. I uwaga, to strasznie wkurzyło tatę i mamę i młody Fanfanik popadł w niełaskę rodziców. Po śmierci Jana III, mimo niezłego spadku, ambicje królewskie wracają. A jeszcze dochodzi do tego żałosny proces o kasę z mamą. I uwaga, mama jest kochaną przez Polaków Marysieńką, więc to młodemu królewiczowi nie wpływa dobrze na PR. Podczas elekcji ma jakichś stronników, ale ostatecznie królem zostaje August II Wettin. Ponoć młody Sobieski próbował zawiązać rokosz. Przez to stracił na przykład starostwo puckie, które miał po ojcu. Obrażony królewicz tupnął nogą i pojechał do Oławy, nie składając hołdu nowemu królowi. Gdy wybuchła wojna północna, ambicje monarsze odżyły, co nawet na rękę było królowi szwedzkiemu Gustawowi XII, od którego dostał poparcie w pretensjach do tronu. Jednak, hello, na Śląsk zawitały wojska saskie, a dynastia Wettinów była saska, pamiętajcie o tym. I kandydat na króla dał się złapać pod własnym domem i uwięzić na 3 lata. Więc zawiązana w tym czasie konfederacja, która skłaniała się z poparciem ku młodemu królewiczowi, Konfederacja Wielkopolska, podparła w tym czasie Stanisława Leszczyńskiego. Tu przypominam powiedzenie, jedni do sasa, drudzy do lasa. I to był właśnie ten czas. Ostatecznie królewicz pogodził się z królem Augustem II Mocnym i wolno było mu nawet powrócić do Rzeczpospolitej. Wydawałoby się, że nasz pechowiec ma pewne zajęcie w Oławie, ale księstwo oławskie można stracić także. Czemu? W 1719 roku nasz bohater wydał córkę Marię Klementynę za Jakuba Franciszka Stuarta, pretendenta do tronu Anglii Szkockiej, przez co popadł w niełaskę dworu wiedeńskiego i stracił księstwo oławskie. Zięć miał tyle szczęścia do strony, co teść. Optymistycznym zakończeniem historii jest to, że księstwo odzyskał dzięki gigantycznym staraniom 3 lata później. I tak sobie funkcjonował między zamkiem w Żółkwi i Oławą. Umarł w 1737 roku, pozostawiając majątek córce Marii Karolinie, zwanej Szarlotką. Ona też miała ciekawą historię, ale o niej innym razem. A jeśli już zajedziemy do Oławy, będąc na przykład we Wrocławiu albo przejeżdżając przed Oławę, jadąc do Wrocławia, miasto ma pogmataną historię jak wiele księstewek na Śląsku. Najpierw Polska, potem Czechy, potem Habsburgowie, przez chwilę Fanfanik. Ostatnim przedstawicielem Piastów Śląskich, i to jest bardzo ciekawa ciekawostka, ale ładnie pokręciłem, ale jest to ciekawostka. Na tronie oławskim był Jerzy IV Wilhelm, ostatni Piast ever, zmarły w 1737 roku, więc dla tych, którzy myślą, że dynastia Piastów zakończyła się na Kazimierzu Wielkim, to nie jest do końca tak, bo istniały boczne dynastie Piastów Śląskich. Czyli później <laughs> po Sobieskim umarł Jerzy IV Wilhelm. Po wojnach śląskich jest pruskie i tak zostało do 1945 roku. No oczywiście tam mamy pomiędzy Zjednoczenie Niemiec i Rzeszę Jedną. Z Oławą też się wiąże fascynująca ciekawostka, nad którą natknąłem się w internetowych źródłach. W 1896 roku w niemieckiej książce, i to od razu podam tłumaczenie tytułu, bo nie chcę sobie łamać języka na niemieckim, Śląsk, studium regionalne dla narodu niemieckiego, etnograf Józef Partsch napisał: trudno zrozumieć, jak mogło się zdarzyć, że na zachodniej stronie rzeki Odry, w dystrykcie Oława i w sąsiedztwie części dystryktu Wrocław i Strzelin mogło przetrwać całkowicie zwarte terytorium mówiących po polsku mieszkańców, które zawiera w sobie wiele ważnych dróg i które rozciąga się na wszystkie strony od wielkiego centrum transportowego, jakim jest Wrocław. Słuchajcie, 20 lat próbuję zrozumieć procesy językowe i narodowościowe na Śląsku. I to, co odkrywam, to jest kolejna zagadka. Jeśli ktoś ze słuchaczy podcastu ma jakieś źródła dotyczące języka na Dolnym Śląsku, zapraszam na grupę facebookową. I uwaga, na Dolnym, a nie na Górnym.
Pomóżcie mi, bo chcę zrobić o tym podcast. Mam trochę materiałów, ale oczywiście za mało. No a teraz o zamku, bo jak już przyjedziecie do Oławy albo będziecie przejeżdżać, to trzeba go zobaczyć. Dobudowa, rozbudowa, pożary i mieszanka stylów. Zamek Piastowski w Oławie jest obecnie budowlą renesansowo-barokową. Powstała na obrysie dawnego gotyckiego zamku myśliwskiego Ludwika I, więc mamy koniec XIV wieku. Budowlę w stylu renesansowym rozpoczął w 1541 roku mistrz Jakub z Mediolanu. Kontynuował ją potem niejaki Bernard Nuron w 1588. Ta część zamku jest dziś plebanią kościoła pod wezwaniem świętych apostołów Piotra i Pawła. Niestety, przebudowie uległ cały obszar gotyckiego zamku z nieistniejącymi już skrzydłami zachodnimi i północnym, gdzie znajdował się kościół zamkowy. Niestety wieża kościelna, ostatni fragment kościoła, zawaliła się zupełnie niedawno, pod koniec lat 70. XX wieku. Do tej części kościelnej dobudowano niegdyś część barokową. Kolejną rozbudowę od strony wschodniej przeprowadziła w latach 1673-1680 księżna Ludwika, matka ostatniego Piasta, Jerzego Wilhelma. Dlatego nazywa się Luisenbau. Budowniczym barokowej budowli był niejaki Carlo Rossi i tu nie ma lokowania produktu. Niestety zlikwidowano też umocnienia zamku od strony miasta, a w ich miejsce założono ogród. Ogród przekształcił się w plac zamkowy i plac zamkowy obecnie jako adres istnieje do dzisiaj. Też zwrócę też uwagę, że w szkole uczymy się o Kazimierzu Wielkim jako ostatnim z Piastów. Istniała boczna linia Piastów, która funkcjonowała do XVIII wieku. Za rządów Fanfanika zamek otrzymał nowe wyposażenie wnętrza, bibliotekę i zyskał taki dystyngowany charakter. Jednak po 1734 roku obiekt zaczął popadać w ruinę, a za czasów pruskich, bo Oława została przecież przejęta przez Prus w ramach jednej z wojen, za czasów pruskich mieści się tu szpital i piekarnia. Najbardziej został zdewastowany gmach Krystiana, również księcia piastowskiego, i rozebrano go w latach 833-1835. W jego miejsce powstał kościół Natomiast potem przerobiono go na browar. We wschodniej części zamku urządzono koszary, a potem je zaadoptowano na fabrykę cygar. W gmachu Luiza powstała szkoła, obok której postawiono kilka przypadkowych, jak na zamek, budynków, na przykład wartownię koszarową czy wieżę ciśnień. Tak to zamek przestał być zamkiem. W XIX wieku niestety rozebrano 60% zamkowych budynków. Nie pomogła druga wojna światowa, kiedy to jeszcze na dodatek zamek spłonął. W czasie drugiej wojny światowej najbardziej ucierpiał wspomniany już Luisenbau, ale odbudowano go na początku lat 60. i tu gratulacje dla polskiej nowej władzy. Było to przebudowa na siedzibę powiatu. Aktualnie w zamku mieści się urząd miejski. Ja wiem, że bardzo się nad tym budynkiem znęcam, ale zobaczcie koniecznie, bo jest bardzo ciekawy. A przy wejściu można zobaczyć ciekawy herb książąt legnicko-brzeskich i książąt Anhaltu, bo byli tam połączeni dynastycznie. Natomiast jeżeli chcecie zobaczyć zacną posiadłość Piastów Śląskich, zacną pozostałość po Piastach Śląskich, zajedźcie do okolicznego Brzegu. Tam zobaczycie wzorowaną na Wawelu perłę śląskiego renesansu. Czas to wszystko podsumować. Gdyby nie dociekliwość, do dziś myślałbym, że wszystko jest proste. Że Jakub na tronie polskim zmieniłby bieg naszej historii Rzeczpospolitej. Może, ale pod jednym warunkiem. Musiałby być figurantem, a de facto rządziłaby Maria Kazimiera. Takie warianty w historii świata już się zdarzały. A w ramach political fiction może jednak światły Stanisław Leszczyński mógłby być dla Rzeczpospolitej zbawieniem. Na pewno musiałaby się zmienić szlachta, a temat króla Leszczyńskiego może być ciekawy na kolejny podcast. Pamiętajcie, zawsze możecie do mnie napisać. Moja strona facebookowa to www.facebook.com Nieoczywiste miejsca. Jest tam też grupa, w której możecie zaproponować kolejne odcinki. Pochylę się nad tym. Także proszę o feedback. Feedback, czyli informację zwrotną. Już nie powiem więcej w kolejnym podcaście Feedback. Ale proszę, napiszcie, może coś będę mógł fajnego poopowiadać.
A na koniec o powiedzonkach. Opowiedziałem od sasa do lasa, czy jedni od sasa, drudzy do lasa, więc jeszcze parę słów o tym powiedzeniu, które przywołałem. Jedni twierdzą, że tak jak ja je przywołałem, powstało podczas konfliktu między Augustem II Mocnym i Stanisławem Leszczyńskim. Inni, że powstało w trakcie późniejszej wojny, tak zwanej wojny o sukcesję polską, gdzie po śmierci rzeczonego Augusta na tron wybrano Leszczyńskiego, co nie spodobało się naszym sąsiadom i znów mieliśmy na naszych terenach międzynarodową zadymę. Rzeczywistość jest inna. Powiedzenie w języku staropolskim odnosiło się do każdej rozbieżności, a pochodziło od pary koni ciągnących wóz, z których jeden biegnie sasa, czyli po staropolsku w lewo albo powoli, drugi zaś do lasu lub do lasów, czyli wrót w ogrodzeniu. Takie to historyjki powiedzeń. Dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego podcastu. Czekam na uwagi o tym odcinku na Facebooku i Instagramie. Możecie także ocenić ten podcast w serwisach Spotify, Apple czy Player FM. Wasze pozytywne oceny ułatwią dotarcie do kolejnych słuchaczy. Możecie także postawić mi wirtualną kawę w serwisie Buy Coffee pod adresem podcast Miejsca Nieoczywiste. Środki przeznaczam na promocję podcastu w mediach społecznościowych. Jeżeli macie pomysł na odcinek, poproszę o mail na adres domwdawidach@gmail.com.